Cześć, witajcie na C sześćdziesiąt cztery portal kropka p l. Od kuchni, część pierwsza. I dzisiaj w pi-, części pierwszej Jugorin oprowadzi Was po muzeum, a w zasadzie po pokaże, co się w muzeum dzieje. Nie śpieszy nam się, bo mamy lockdowny, obostrzenia. Co prawda bardzo chcemy otworzyć to jak najszybciej, natomiast nie śpieszymy się. Robimy swoje, prace trwają. Zobaczcie, jak to wygląda w Opolu na placu Sebastiana. Przy dobrych wiatrach, przy zamknięciu tych, czy zlikwidowaniu tych ograniczeń otworzymy jak szybko tylko będzie się dało i Was zaprosimy. Na ten moment pracę w toku.
Cześć, cześć. <clears throat> Naczelny, czyli Karion, poprosił, żebym nagrał to, co się dzieje w muzeum. No, trochę się dzieje. Jak choćby mamy nowy kaloryfer, żeby pomieszczenie techniczne było dogrzane. <clears throat> Narzędzia i inne szpargały, które, które są jeszcze w, no nie posprzątane, no bo wciąż się dzieje. Mamy już alarm, mamy monitoring. Tak wyglądają, tak wyglądają blaty. Tutaj widać telewizor, który otrzymaliśmy, w sumie dwadzieścia sztuk. <laughs> Tylko musimy to spieniężyć, więc licytacja na, znaczy właściwie aukcja na, na eBayu trwa. No i tak wygląda, tak, tak wygląda. Jest pusto, ale to nie jest powiedziane, że nic się nie dzieje, bo e, może uda mi się pokazać. Mamy listwy zasilające z całą masą gniazdek. O, wszystko jest pięknie, pięknie zrobione, przymocowane. Są dziureczki na kable. No i czekamy w tej chwili tylko na e, parę jeszcze rzeczy, o których na razie nie powiem, ale będą niebawem e, możliwe do pokazania. Może już nawet w tym tygodniu. Wszystko zależy od y, działań pewnego tajemniczego agenta, który ma przygotować jedną rzecz. No i to wszystko. A tak jeszcze pokażę z tej strony, bo tutaj tu jest wejście. A tu będzie barierka, o, żeby nikt nie spadł, bo to jest dosyć niebezpieczne. Tutaj podejrzewam, że kiedyś stało biurko, więc nie było z tym problemu, ale barierkę tutaj zamontuję. No i tyle.
O, moja poranna kawa i paczka z paczkomatu. No i, no i tyle. I, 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 i oczekujcie na resztę informacji. Mam nadzieję, że luty e, będzie miesiącem zamknięcia e, tego i otwarcia muzeum, czyli zamknięcia wszystkich tych rzeczy, które się tutaj, które się dzieją. No, oczywiście oświetlenie, brak jeszcze oświetlenia, na razie jest tam tylko jakaś lampka powieszona, ale inny agent smoczy pracuje już nad oświetleniem. No i tyle. Już powiem Wam, że bardzo już bym chciał przyjść tutaj i żeby coś się działo, żeby było gwarno, głośno. No, mam nadzieję, że to się wszystko uda w marcu zrobić. A jak nie, no to w kwietniu. Jakby, <laughs> cóż, trawa dalej rośnie, a słońce dalej świeci. Na szczęście nie mam ciśnienia, a, że, że jakiś deadline, że jakieś inne rzeczy. Wciąż to jest pasja, zabawa. No i tego się trzymam. Będzie wtedy, aż się wydarzy. Kiedy się wydarzy. <laughs> No to tym, tym optymistycznym akcentem wszystkiego dobrego Wam życzę, a ja wracam do fabryki.